Dzień dobry, w moim studiu dzisiaj Karolina Boś oraz jej trener Robert Trzop. Witam Was.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To może zacznijmy od początku. Jakiś czas temu wróciliście z Mistrzostw Polski w sportach sylwetkowych. Jakimi wynikami możesz się, Karolino, pochwalić? Słyszałam, że był to Twój debiut.
Tak, debiut. Dwa razy zajęłam podium, drugie i trzecie miejsce, czyli srebro i brąz przywiozłam ze sobą, czego się nie spodziewałam, bo tak naprawdę czym innym zajmuję się w życiu na co dzień, ale sport sylwetkowy to jest taka druga pasja, można powiedzieć.
Tutaj na stole leżą 4 medale, to za co są 2 pozostałe?
Tak, dwa pozostałe są za zajęcie czwartego miejsca dwa razy, także
Robercie, jako jej trener, jak poszło Karolinie na zawodach?
Bardzo dobrze, ja jestem bardzo zadowolony z Karoliny. Karolina jest bardzo zdeterminowana i zdyscyplinowana, co się przełożyło na wyniki na scenie.
Mówiłeś, że rozmawiałeś z sędziami.
Tak jest. Rozmawiałem po zawodach z sędziami, wiem, nad czym mamy pracować, także bierzemy się do roboty.
To jak długo już trwa ta wasza współpraca?
Współpracujemy zaledwie od 16 miesięcy, także jak na ten okres współpracy te wyniki, które Karolina osiągnęła, jest bardzo dużym sukcesem.
Jak oceniasz współpracę z trenerem?
bardzo dobrze. <laughs> Nie spodziewałam się, że w ogóle wystartuję kiedykolwiek, także to
To jak wyglądają w takim razie takie przygotowania do tych zawodów? Czy są to wyrzeczenia jakieś, jeśli chodzi o dietę, o treningi?
tak, oczywiście. Przede wszystkim dyscyplina, zarówno do treningu, jak i do jedzenia, tak? Wszystko mamy policzone, zaplanowane i się tego trzymamy.
A jak wyglądają treningi? Ile razy dziennie? Co dokładnie ćwiczysz? Jak ćwiczysz?
4 treningi siłowe, w tym miałam 5 też treningów cardio. Także siłowo, no to wiadomo, z obciążeniami na siłowni zaplanowane na poszczególne partie.
Jak sobie Karolina radziła na treningach? Jak to wyglądało pod Twoim okiem?
Bardzo dobrze. Co do przygotowań, to trwają one cały rok praktycznie, bo dzielimy sobie na główne takie dwa okresy przygotowawcze, czyli sezon budowy i sezon redukcyjny. Także te przygotowania, można powiedzieć, że trwają cały rok, a nie tak jak niektórzy myślą, że na przykład 3 miesiące tylko przed zawodami.
A jak wygląda dieta? Co się powinno w niej składać? Co powinna zawierać ta dieta?
My bazujemy na diecie wysokowęglowodanowej. Uważam, że to jest jedna z lepszych diet, którą praktykuję zarówno u Karoliny, tak jak u innych moich podopiecznych.
Jakieś luźniejsze dni też ona zakłada, czy nie?
To zależy od okresu. Jak mamy okres masowy, to czasem można wprowadzić jakiś cheat day, czyli taki oszukany dzień.
Karolino, z zawodu jesteś fryzjerką, prowadzisz własne studio, więc skąd wziął się ten pomysł, żeby wystartować w takich zawodach bikini fitness?
Ja od zawsze byłam związana ze sportem, zwłaszcza z siłownią, tak? Nigdy tego nie robiłam, powiedzmy, zawodowo, nie przygotowywałam się do sceny, ale jednak treningi mi towarzyszą na co dzień. Może w ten sposób też rozładowuję trochę stresu związanego z pracą, bo jednak moja praca też jest bardzo absorbująca.
No i tak od dziecka miałam zamiłowanie do sylwetek, tak? Już jako dziewczynka przeglądałam gdzieś tam gazetki mojego kuzyna, który się interesował kulturystyką i zawsze mi się to podobało.
To kiedy zdecydowałaś, że weźmiesz udział w tych zawodach?
Więc kiedy zdecydowałam, że wezmę udział, jak to się stało?
I jak to się stało w ogóle?
No, w sumie ciągle byłam bliska tej myśli, a ciągle bardzo niepewna siebie i wydaje mi się, że też zmotywowało mnie otoczenie, moi znajomi, którzy również lubią tego typu sport. Moja przyjaciółka wystartowała w zeszłym roku i mówi, trzymam bikini dla ciebie. Ja mówię, nie, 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 to nie dla mnie. No i też decyzją trenera, w sumie jednym zdaniem, którym powiedział, masz predyspozycję, to <laughs> zapalił mi taki załącznik, że postanowiłam, że spróbuję. Co mi szkodzi w sumie. Będę przynajmniej miała to doświadczenie, bo doświadczenia nas budują, prawda? Więc zdecydowałam.
A ciężko było połączyć te przygotowania z swoją pracą i z klientkami?
Tak, ale wszystko wymaga planu. Jak plan jest dobry, to się wszystko uda, więc też poukładałam pracę tak, żeby nie zaniedbać klientek, ale żeby też mieć ten czas na przygotowania. Gdy już byłam bliżej startów, to troszeczkę tą pracę ograniczałam, więcej po prostu przeznaczałam czasu też na odpoczynek. Jednak no, jak jest dzień dobrze zaplanowany, to się da zrobić wszystko, i treningi, pracę, i nigdzie tak naprawdę nie ucinać godzin ani aktywności.
Czyli oceniasz pozytywnie ostatni rok.
Tak, bardzo.
To jeszcze ostatnie pytanie. Jak ty, trenerze, oceniasz postęp Karoliny po tych 16 miesiącach? Jak wyglądał jej progres?
No ja powiem tak, Karolina trafiła do mnie, można powiedzieć sylwetkowo była na poziomie takim bardzo amatorskim. Także w ciągu tych 16 miesięcy zrobiła tak ogromny progres, że ten debiut, te medale to świadczą o tym, że jest okej, tak? No ja jestem bardzo zadowolony, na pewno, tak jak już wspominałem, po zawodach rozmawiałem tam z panelem sędziowskim, wiemy, nad czym mamy pracować, także bierzemy się do pracy. Obecnie zrobimy sobie krótkie roztrenowanie, następnie ruszamy z sezonem masowym, także poprawiamy te słabsze partie i walczymy dalej.
To jakie są kolejne zawody w kalendarzu?
Myślę, że na kalendarz będziemy patrzeć dopiero w przyszłym roku. Na razie te 2 miesiące roztrenowania zrobimy, przeprowadzimy dobrze okres masowy i dopiero będziemy myśleć, co dalej.
Czyli po takich zawodach organizm musi odpocząć.
Tak jest. Zrobimy sobie takie małe roztrenowanie dokładnie.
Musimy się na pewno przyjrzeć temu <laughs> wszystkiemu na spokojnie i wtedy ocenimy kiedy.
Też jest jakaś specjalistyczna dieta, inne treningi?
Luźniejsze treningi będą. Na pewno o mniejszej objętości.
A dieta?
No, dieta raczej cały czas, ale no, my też nie bazujemy tak jak <clears throat> jest przekonanie wśród ludzi, że na gotowanym ryżu z kurczakiem, tylko jemy sobie, jest to dość urozmaicona dieta, tak?
Nie mam problemu żadnego. Ja lubię moją dietę.
Jest smacznie i prosto.
Wręcz przeciwnie, jak gdzieś pojadę, to mi już później tych moich misek <laughs> brakuje.
To jakbyś mogła tak podsumować ten ostatni rok, był to dla Ciebie ciężki, czy jednak pełen emocji, taki pozytywny, pozytywny czas?
Był pozytywny, był pełen emocji. Ciężki również, no bo musiałam trochę pracy w niego włożyć. Że to był debiut, to też na pewne rzeczy nie byłam przygotowana, bo jak się wchodzi w coś pierwszy raz,
Na jakie na przykład?
Dużo stres na pewno, nie?
na samo wyjście na scenę, na samo uczenie się pozowania, gdzie musiałam ubrać obcasy i po prostu być zwiewna, z gracją poruszać się po scenie, gdzie to wymagało ode mnie też dużego zaangażowania i dużo lekcji, że tak powiem, chodzenia <laughs> na szpilkach, pomimo tego, że jestem kobietą.
A Twoi bliscy? A Twoi bliscy jak zareagowali na Twoją decyzję?
Moi bliscy, no najbardziej rozczulił mnie mój syn, jak kiedyś jechaliśmy samochodem, on mówi: mamo, rozmawiałem ze znajomymi na temat naszych rodziców, muszę ci powiedzieć, że jestem z ciebie dumny. To było takie wzruszające i budujące, że jednak przekazuję coś bliskim, co jest wartościowe. Tak naprawdę mogę być inspiracją i to mnie cieszy. Dużo dostałam, dużo, tak, dużo właśnie o to chodzi, że kobiety, bardzo często reagowały kobiety i klientki, i znajome z otoczenia różnymi właśnie,
No myślę, że nie tylko dla syna, nie? Dla dużo kobiet w Jaworznie.
Komuś przekazałaś tą smykałkę do siłowni?
różnymi, tak, myślę, że wiele osób zaraziłam po drodze, ale też dostawałam komentarze, inspirujesz, jesteś małą, wielką kobietą. To było takie bardzo budujące, bardzo sympatyczne. I to dawało mi skrzydeł, nie ukrywam, że właśnie chciałam to zrobić i czuję się jak wygrana, chociażby przez ten feedback, tak, który dostałam od rodziny, od znajomych. Moja rodzina oglądała w Holandii całe zawody i później mi wysyłali zdjęcia, komentowali, jak to wszystko widzą, że dla nich wygrałam, także <laughs> cieszę się. Cieszę się z tej decyzji po prostu.
Ja też się cieszę, że przyszliście tutaj i dziękuję bardzo Wam za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękujemy.
I ja też Państwu dziękuję i do zobaczenia.